Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście Karka. No i witam was w kolejnym już odcinku. No, dobra. Uwaga. I zobaczcie, ludzie są początkowi. Początkowi ludzie ogólnie tutaj widzę. I, i patrzcie, jak zobaczą Maula. <laughs> Jak zobaczą Maula krzyczącego KENOBIII,
Bohaterowie, złoczyńcy i stacja bojowa tak zabójcza, że musieli ją zbudować dwa razy, są tu dla mojej rozrywki dzięki promieniowi ściągającemu.
KENOBIII, <laughs> to nawet za nie mówili, to nawet za nie mówili, a nawet mogą wyjść <laughs> z gry. <laughs> Jak zobaczą tego.
Światło od razu zgasło.
O!
Przewagę zdobywają ci straszniejsi.
Halo, co jest?
Wracaj do swego pana.
Byłem, byłem z tyłu i nic się nie stało. O! <laughs> Gościa uratowałem. Dobra, S. <laughs> Elo. <laughs>
Już przegraliście.
Lol. No chodź tutaj. No chodź tutaj, jodeł. O! Siema!
Jesteś niczym.
O nie, zawsze nie mogą wylądować. Przecież ja nawet nie mam tego, tej karty na, na daleko. Na, na to, żeby ich daleko odpychało. A i tak daleko ich odpycha.
Nikt ci nie
<laughs> Ale poleciał. Jak Leia. O.
Bohaterowie nie mogą powstrzymać szału Maula.
<laughs> Lol. Tylko dlaczego oni... Dobra.
Nie mam cierpliwości.
Uh!
Wracaj do swojego ojczystego świata.
I cyk! Dwójeczka. I lecicie. Lol. Jakby wcześniej może odpalił tą, tą dwójkę. Oczywiście to tak. Bo miałby redukcję obrażeń. Ale po chwili i tak byśmy go pokonali, więc to by mu nic nie dało. O nie! I teraz będzie asysta, albo nie będzie nawet nic.
Strasznie nie, nieregularne. Dobra. Parowanie teraz wyszło.
Dominacja nie jest tak dobitna, jak wam się wydaje. Przed wami jeszcze drugie tyle.
O, tutaj ktoś się zespił. Lol. Nie, dawaj, dawaj go. Nie! Jest szansa, żeby ich wypchać. Jest, o nie. W złą stronę. Lol. Dobra. KENOBIII.
Kolejny piorunujący wyczyn imperatora.
Ta trwoga.
O! O, ale go pociechałem.
Zabieram cię. Nie trzeba było tu się pojawić.
Lol, co ty chciałeś zrobić, typie? Chciałeś mnie upokorzyć?
Mistrz Jedi, znany jako
O, już myślałem...
Wyczuwam
<laughs> Ale mnie zrobił, typ, ładnie. Już myślałem, że on tutaj będzie, lą- będzie lądował, a on jednak nie lądował.
Zabieram ciebie.
Halo? To Han Solo, oj. Był Han Solo.
Należysz do mnie.
Jej! Rej!
Mają przewagę liczebną.
No źle. O nie.
Wspaniale!
Bardzo nie lubię, jak, jak moja postać się wytrąci z równowagi, to wtedy ją mo mogą bić.
Jesteś
Lecisz! I cyk! Jedyneczka.
A teraz panikuj.
Panikuj!
Ani kroku dalej.
Lol, ale bambiczki. Jakie bambiczki!
Syn Dathomir wycina sobie drogę do Zwycięstwa.
Essa!
Tak, ostatnie zabójstwo spotkania z rąk Dartha Maula.
I znowu zero zgonów! Co jest? Znowu zero zgonów mam. Po raz... Któryś raz z rzędu w ogóle. Zero zgonów i... I Epic! Epic Games! Zero zgonów! Dzięki, Epic. <laughs> No. Także można mu podziękować Epicowi. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo trzy, dwa, zero.